Witamy serdecznie w naszej miejscowości Naprusewo, Koło Gospodyń Wiejskich. Dzisiaj przygotuję kaczkę pieczoną z warzywami. Do tego zrobimy czerninę i kruchy na pyrach. Potrzebna będzie nam marchewka, jabłuszko, cebulka, szalotka, olej kujawski i przyprawy. Podana będzie z buraczkami zasmażanymi ze śmietanką trzydziestką, ze smażonymi gruszkami, śliweczkami z octu i cukinią. Naszą kaczuszkę, wcześniej przygotowaną, bo musieliśmy ją zamarynować dwanaście godzin w lodóweczce w ziołach, będziemy piekli w naczyniu żaroodpornym. Tym boczkiem obłożymy kaczuszkę, on wyda tłuszczyk. Wysypujemy na spód blaszki. Na cebulkę układamy mini marcheweczki i na marcheweczki układamy skórą do góry kaczuszkę. Tak, żeby nam się cała zmieściła. Tak przygotowaną kaczkę wkładamy do nagrzanego piekarnika sto osiemdziesiąt stopni, co najmniej na godzinę. W międzyczasie będziemy do niej zaglądać i polewać ją wytopionym tłuszczem. Z pozostałej części kaczki, części tak zwane rosołowe, ugotujemy wywar rosołowy, na którym zrobimy czerninę. Do zimnej wody wkładamy dwie marchewki, pietruszkę, seler i por. Pozostawiamy to do zagotowania. Kiedy warzywa nam się zagotują, wkładamy mięsko. Mięsko wkładamy na wrzątek. Dokładamy ziele angielskie, suszoną śliweczkę. Wystarczy dziesięć sztuk. Wsypujemy wegetę i na wolnym ogniu pozostawiamy pod przykryciem do gotowania.
Rosołek przekładamy na mniejszy ogień, żeby on powolutku nam się gotował i wychodziły z warzyw wszystkie ekstrakty i z mięska, które dadzą nam smak. W międzyczasie, kiedy kaczuszka nam się piecze i rosołek gotuje, zrobimy teraz y, kluseczki ziemniaczane. Koleżanki na sali trą jeszcze ziemniaczki. My tutaj już mamy gotowe. Proszę bardzo, gładka masa. I tą masę solimy. Łyżka soli i odrobineczka. Na gazie mamy wstawioną wodę, którą doprowadzamy do wrzątku z trzema łyżkami soli. Do masy ziemniaczanej dodajemy mąkę żytnią i odrobinkę mąki pszennej. Wszystko razem teraz mieszamy, żeby powstała gęste ciasto. Tak przygotowane ciasto będziemy nakładać porcjami do garnka. Zaglądamy do naszej kaczuszki. Dodajemy aromatyczny rozmaryn jeszcze na wierzch. Między kaczuszkę kładziemy kawałeczki jabłuszka i dodatkowo odrobiną oleju z czosnkiem. I teraz już tą kaczuszkę będziemy kłaść bez folii, żeby nam się ładnie jeszcze przyrumieniła. Buraczki mamy starte na grubych oczkach. Doprawiamy je pieprzem, octem, cukrem. Doprawiamy je według uznania. Ja je robię słodko kwaśne i jeszcze odrobinką soli. Mieszamy wszystko razem i na moment odstawiamy, żeby nam się rozpuściły. W tym czasie na ogień wstawiamy pateleczkę, tak około stu gram masła i czekamy, aż nam się rozpuści. Na rozpuszczone, rozgrzane masełko wkładamy przygotowaną wcześniej botwinkę i ją zasmażamy. Oczywiście to jest wersja delikatna. Jeżeli ktoś lubi, może zamiast śmietanki dodać chrzan śmietankowy. Wtedy te buraczki będą bardziej wyraziste i ostre. Rosołek z kaczuszki już nam się ugotował. Wszystkie części usuwamy do miseczki, żeby był czysty wywar i będziemy zaklepywać czerninkę.
Tu zamknięte się schody, bo nie nadążam.
Na wrzący rosół powoli wlewamy krew z mąką i zostawiamy do zagotowania. Nasze danie jest już gotowe. Mam nadzieję, że Państwa zainteresowaliśmy. Spróbujecie Państwo tego przepisu w domu i mam nadzieję, że będzie tak smacznie i pysznie jak u nas. Dziękujemy Państwu bardzo. Do miłego zobaczenia.